Fundacja Małych Stópek wydała niezwykłą, naprawdę niezwykłą, nowoczesną książeczkę, w której można w trójwymiarze, proszę Państwa, zobaczyć rozwój prenatalny człowieka od poczęcia do narodzin. O tej książce, ale nie tylko o tym, będę rozmawiał już teraz z prezesem Fundacji Małych Stópek, księdzem Tomaszem Kanclerczykiem, którego bardzo serdecznie witam przy naszym telefonie. Szczęść Boże.
Witam serdecznie, szczęść Boże.
Teraz przejdźmy wobec tego już do książeczki. Ona jest naprawdę niezwykła. Proszę nam troszeczkę ją zwizualizować, opowiedzieć, żebyśmy mogli sobie wyobrazić, jak to wszystko działa i co tam znajdziemy w niej.
To, że ciężko ją zwizualizować tak słowami, to niech o, o tym też świadczy fakt, że gdy, gdy godziłem się na to, żeby grafik zajął się y, y, tą książeczką, to <laughs> nie, nie wiedziałem tak naprawdę, na co się godzę. I trochę, trochę byłem po, po pewnym czasie zdenerwowany, że ciągle prace trwają i nie kończą się i że to, i że to taki nakład, bym powiedział, no właśnie tej pracy jest.
Mhm. Mhm.
Tutaj mamy wiele innych spraw do załatwienia, a on ciągle, no powiem tak, no nie bawi się, ale pracuje przy tej książeczce.
Tak.
Dopiero jak zobaczyłem już tą finał, no to po prostu, tak mówiąc językiem młodzieżowym, to mi szczęka opadła, nie?
No ja też za nie mówiłem, muszę powiedzieć.
To, to jest, to jest niesamowite. Po pierwsze trzeba powiedzieć o samej treści, tej pisanej. To, to trzeba zaznaczam z całą odpowiedzialnością.
Tak.
Jest to treść czysto naukowo-medyczna. To nie są żadne jakieś wymysły obrońców życia, żadne jakieś, nie wiem, wstawki ideologiczne, religijne i tak dalej. To jest, to jest czysta nauka. Zresztą też sama książeczka, z racji, że też trafiła pod jakby tutaj skrzydła Ministerstwa Edukacji Narodowej, to była, każde słowo było przez specjalną komisję sprawdzone, tak aby nie było jakiejś tam, nazwijmy to, naukowej pomyłki. Także książeczka jest jak najbardziej, ta treść jest naukowa, ale to, co jest w niej takie zachwycające, tego, czego nie widać tak naprawdę w książeczce, bo tak no, oglądamy, jeden z, jeden z nauczycieli do mnie zadzwonił, no tak oglądam, fajna jest tak, tak nie, mówię, fajna ta książeczka.
O co chodzi, nie?
Ja mówię, a włączył pan aplikację? On, jaką aplikację?
No właśnie.
No jest, na, jakby pisze, tutaj pobrać aplikację Genesis A R plus. Dzwoni po pół godzinie z taką naprawdę euforią. Ksiądz, to jest coś niesamowitego. O co chodzi? Ta aplikacja, oczywiście darmowa, darmowe pobranie jest, sprawia, że gdy włączymy aplikację i przyłożymy telefon do, y, telefon przyłożymy do, y, do, do kart książeczek, to z jednej strony otwiera nam się film y, pokazujący poszczególne fazy rozwoju prenatalnego.
Mhm.
To jest film jako grafika, y, a więc stworzony film przez człowieka, bo to jest, są filmy na przykład National Geographic, gdzie jest y, nagranie po prostu y, rozwoju człowieka od czwartego tygodnia, a po prawej stronie jak przyłożymy telefon komórkowy czy smartfona z, no właśnie z tą aplikacją uruchomioną, to zobaczymy To, co jest właśnie, to mówię, płaskie na, na papierze, zobaczymy w trójwymiarze u nas w naszym telefonie.
Tak.
Tak, do tego stopnia, że możemy ciało dziecka możemy jakby oglądać z każdej strony, możemy naokoło okrążyć książeczkę, albo najlepiej jest manewrować całą książeczką. I to jest nie wszystko. Jeszcze do tego jest taka możliwość, że można wniknąć, jakby zbliżając telefon, możemy wniknąć w ciało, w ciało dziecka.
Czyli trochę takiej anatomii, można powiedzieć, też biologicznej po prostu, tak?
Tak, tak. I widzimy, widzimy jak się wnętrze ciała dziecka się, jak się rozwija.
I, i co, ale co wychodzi? Raczej człowiek, czy, czy coś inny, ktoś inny? No bo tutaj w nawiązaniu do tej dyskusji, wie pan, wie ksiądz, tej, tej głośnej dyskusji na ulicach polskich miast i, i którą lewica próbuje na, narzucić, to, to, to jednak człowiek tam w tym.
Nie no. Ja powiem, ja powiem tak o zgrozo i, i, to, i to mnie, czy nas księży mówią, mówią na, o nas ciemnogród. No, mhm. no po prostu no, to jest jak najbardziej, jak najbardziej bym powiedział, no, naukowe doświadczenie tego rozwoju człowieka. Zresztą mówiąc chociażby o tym rozwoju, gdy mówimy embrion, gdy mówimy płód, bardzo ważne jest to, żeby mówić, kogo to jest embrion, to jest płód. Bo, bo jakby byśmy powiedzieli wzrost czy, czy waga, to też należałoby powiedzieć, o, o kogo chodzi, jaki wzrost, jaka waga, czego, kogo waga, czy, czego waga, nie?
Tak.
Dlatego embrion ludzki, y, płód człowieka, to jest bardzo ważne i wtedy po prostu no, mamy, mamy ten niesamowity, ja to mówię, taki kosmiczny początek naszego, naszego życia, którego nie pamiętamy, szkoda. Y, I to jest coś niesamowitego.
Można by powiedzieć, że ta książka powinna trafić do każdego, kto jest zainteresowany tą toczącą się w Polsce dyskusją, prawda, o, o, o początkach ludzkiego życia.
Tak, tak.
No nie rodzi się z tego poczęcia dinozaur, rodzi się człowiek i wszystkie feministki, lewaczki, no gdyby zobaczyły te obrazki, z, choćby z tej aplikacji, tej książki, kto wie, może by zmieniły zdanie.
Tutaj to, co powiedziała pani profesor Półtawska, nie rodzimy się dlatego, że żyjemy, tylko nie, nie żyjemy dlatego, że się, że się rodzimy, tylko, tylko, tylko rodzimy się dlatego, że żyjemy.
Mhm.
Nie? I to jest, i to jest bardzo ważne. Naprawdę to jest, to jest, to jest wiedza. To, to, no, ci, którzy też tak odrzucają wartość życia, a więc mówią, to coś, to nie jest człowiekiem, odrzucają też tę prawdę naukową. Ja tutaj no, nie chcę tutaj już cytować pewnych, pewnych tutaj liczących się mediów w Polsce, które no, no, wypisywały takie głupoty na temat tej książeczki chociażby, jakby nie przechodzi przez gardło powiedzenie tego, co jest wiadome nauce. No dzisiaj mamy wiedzę już nie mikroskopijną, to jest na poziomie genetycznym, to jest coś niesamowitego. I no, należy, należy odpowiadać po prostu no, na, na miarę naszych możliwości naukowych, a teraz są naprawdę one, one ogromne.
Proszę księdza, proszę się nie dziwić tym mediom, no bo dla nich prawda w tej neomarksistowskiej wydaniu jest, nie, nie ma znaczenia specjalnie.
Tak. No nie ma znaczenia, nie ma znaczenia, ale prawda, tak może w, w, w oczy kole, o tak bym powiedział, bo, bo, bo no, no, tak jest.
Ale tym... No, dokładnie. Proszę księdza, warto może jeszcze, chociaż, bo wiem, że ksiądz ma za chwilę obowiązki jeszcze, ale warto może chociaż chwileczkę powiedzieć o tym, w jaki sposób z jednej strony wspierać to dzieło, a z drugiej strony w jaki sposób jest szansa na nabycie takiej książki.
Nabycie, powiem tak, to u nas bez problemu wysyłamy wszystkim, którzy jakby o to, o to poproszą. Fundacja Małych Stópek. Polecam strona fundacja małych stópek kropka p l. Z, z ramienia Ministerstwa Edukacji Narodowej zostało tego wydrukowane siedemdziesiąt tysięcy, przez Fundację Małych Stópek zostało wydrukowane trzydzieści tysięcy i już zamówiliśmy następne pięćdziesiąt. Bo powiedziałem, nie, nie, no już nie będziemy tak po dziesięć tysięcy drukować, robimy konkretną ilość pięćdziesiąt tysięcy.
Mhm.
Szykujemy także i, i takie bym chciał w innych językach tę książeczkę. Powiem tak, jest nową w tym, w tej aplikacji rzeczywistości rozszerzonej i to jest jakaś taka pomoc do tego, żeby, żeby zobaczyć inaczej, inaczej zrobić, zobaczyć to, to życie. Nie tylko przeczytać, ale także i zobaczyć. Zresztą myślę też, że ta aplikacja to jest przyszłość w ogóle książek w szkole w ogóle.
To, to prawda, bo jest to naprawdę niesamowite. Ja już to też widziałem na, na, na tych propozycjach, filmikach, które są w, w sieci. To jest coś nie, nie, niewiarygodnego. A w jaki sposób was wesprzeć, żeby tych książek było więcej, jeśli ktoś wie, wie, zna wagę tego problemu, tematu?
Znów polecam Fundacja Małych Stópek kropka p l i tam jest działaj, zakładka i można w różny sposób wspierać. I powiem tak, naprawdę dzięki temu, że to nasza, nasze dzieło jest, to nas kosztuje tylko i wyłącznie druk, a więc nie płacimy za fachowca, który to by zrobił. Gdyby to nie był fachowiec tej, bym powiedział, od nas z fundacji, to byśmy no, musieli no, za to słono zapłacić.
Mhm.
Dzięki temu ta, ta książeczka nas kosztuje tylko i wyłącznie złotówkę. To jest naprawdę, sądziliśmy, że to będzie około trzech, czterech złotych.
Mhm.
Teraz złotówka, no to jest coś wspaniałego, także warto tą złotówkę przeznaczyć na to, żeby, żeby komuś otworzyły się oczy, wysyłając po prostu darowiznę do, do konta Fundacji Małych Stópek, za co już teraz z góry z całego serca dziękuję.
A o działalności poza książeczką fundacji porozmawiamy pewnie przy następnej okazji, bo za chwilę zbliżają się księdza obowiązki, msza święta osiemnastej.
Tak jest.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.
Dziękuję bardzo. Z Panem Bogiem.
Prezes Fundacji Małych Stópek, ksiądz Tomasz Kanclerczyk, był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.